Żeby zasiać pszenicę, muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. W ciągniku wymienić kule. Zobaczcie jakie. <laughs> Kurde, to są kule czwartej kategorii. 4 łamane na 3. Teraz muszę to tutaj wsadzić. No, różnica widoczna jest gołym okiem. No na tych trójeczkach to by nie pojechał. Witajcie wszyscy w kolejnym filmie. Po kilkudniowych przygotowaniach wreszcie nadszedł ten czas, że wyjeżdżam na siewy pszenicy. Zazwyczaj wydaje się, że 5 minut, 10 godzinka, wszystko będzie gotowe. Tak, a wychodzi to, tamto, mam to, wam to i z godzinki robi się kilka dni. I tak też było w tym przypadku. Też było kilka dni, ale najważniejsze, że już wszystko jest zapięte i jedziemy. To co? Resztę relacji zaczniemy na polu, bo ja już nie wiem, czy ja nawet pamiętam, jak się tym pracuje. Tak wygląda za dnia pole przygotowane po talerzówce. No, było tutaj lebiody, ale już na przyszły sezon inaczej mam zaplanowaną ochronę tego buraka, mimo tego, że ponownie wybrałem odmianę Conviso. No to po prostu zrobię jeszcze chyba, wiecie, zabieg doglebowy wcześniej, jako pierwszy, bo w tym roku tego nie było. No i była tutaj ta lebiodka, mam nadzieję, że już nie będzie mi się to zapychało i będzie szła robota jak należy. I tak sobie sieję tutaj pszenicę. Widzicie, że coś tutaj nie gra, nie? Jakieś takie inne kolory, inne wnętrze. No tak, inne. Bo to jest, jakby to powiedzieć, ten właściwy odcień zieleni. Dobrze wiecie, niejednokrotnie to mówiłem, zawsze byłem za John Deere'em. No i na razie chwilowo jest John Deere. Zobaczymy, co będzie dalej. Jest to 8R 310. Aczkolwiek ona chyba ma trochę więcej koni, albo naprawdę jest mocna. Słuchajcie, ona jedzie cały czas 9-10 na godzinę.
I mogłaby więcej, a agregat wcale płytko puszczony nie jest. Jest na najzwyklejszej skrzyni, kurczę, plus minus. Jedyna wada tego ciągnika na ten moment to, że po prostu nie ma GPS-a. To tylko to, ale ogólnie silnik tutaj jest dzwon, tutaj jest 7,5 tysiąca motogodzin tylko, jest to połowa tego, która była w Fendcie. Ale no tutaj najważniejsze dla mnie było zasiać pszenicę po burakach. A wiecie, no w tamtym roku, tak jak mówiłem, to był błąd, że to było w no-tillu posiane. Więc idą łapy, żeby to po prostu spulchnić. No i mówię, no jedyne co mi się nie bardzo widzi, to to, że nie ma tutaj GPS-a, ale jeżdżę, wiecie, w kółko, tak w miarę miejsce przy miejscu. To pole jeszcze idzie w taki delikatny stożek, więc tym bardziej, ale nie ma dramatu. Tak jak popatrzycie teraz na tą linię przede mną, nie ma dramatu. Kiedyś tylko tak siałem i było dobrze, więc jak jeden rok będę miał tak posiane, to też się po prostu nic nie stanie. Są miejsca, gdzie naprawdę jest tutaj trochę gleba zaskorupiona, bo czuć to po ciągniku, jak ma ciężko w niektórych miejscach. Ale żeby redukować biegi, to chyba tylko raz na dziewiątkę mu wbiłem. Także jest naprawdę ok, radzi sobie super. Warunki pogodowe są idealne do siewu. Tutaj na tym polu to widzieliście, Janek przejechał talerzówką to pole i teraz ja sieję. Jedyne co, to będzie trzeba coś zrobić z tymi liśćmi, które tam są na początku po burakach, gdzie była pryzma, bo łapy agregatu to wszystko wyciągają, wiecie, tam na ten. Ale chyba to zaraz, nie wiem, podpalę i po prostu będzie z tym święty spokój. Ciągnik ogólnie bardzo przyjemny. Jest fajnie w kabinie, mimo tego, że ten przód jest bardziej komfortowy w Fendcie, ten wielowahacz, no to tutaj wiecie, tutaj jest taki koń do roboty, tak? Tutaj zaczepiasz coś dużego i ogniujesz. I to widać, a najważniejsze jest to, że też jest na szerokich kołach, na 900. Robi to swoją robotę, naprawdę. I to jest ostatni przejazd tej masakry na tym polu, która już trwa od 2 albo 3 dni, od 2 chyba. Tutaj była ta lebioda w tych burakach, wyciąga to agregat, wszystko, jest po prostu totalny dramat. Dałem przód głębiej, żeby te talerze jak najbardziej to kroiły. Niby coś tam troszeczkę to daje, ale no Też nie za wiele, nie jest to dla mnie satysfakcjonujące. Najlepszym momentem teraz by było po prostu przyjechać tutaj wałami i po prostu to zawałować. Jak widzicie, no-till sobie radzi w każdych warunkach. Nieważne, czy lebioda będzie miała pół metra, czy metr, no-tillem by tu wjechał i posiał. Ale jeżeli chodzi o zagęszczenie gleby, no to już na to nie poradzi, a agregat już sobie z tym da radę. Nic nie widać, bo szyba brudna, ale jakoś powoli, powoli idzie. Ostatni przejazd, jadę 9 na godzinę. Jadę trochę głębiej, tak żeby to zryć. I tyle. Zostały mi tylko poprzeczki tam z przodu i to będzie koniec siewu pszenicy. Koniec tej masakry lebiodowej. No, nie ma się co dziwić. Tutaj była pryzma, tu było to czyszczone, ja to talerzowałem, słuchajcie, to nijak się nie dało. Pole było tutaj w tym momencie naprawdę mocno zajeżdżone, ale bestia sobie dała radę. Przyjedzie zaraz Janek z widłami, bo tam trochę do sąsiada wyciągnąłem, no to zabiorę to, bo to wiecie, to tak nie może być. No a potem niech to podeschnie i już, i potem się to, nie wiem, albo się to spali, albo co to się z tym zrobi, zobaczymy. Najważniejsze, że jest posiane, mimo tego, że mi się wcale to nie podoba, no ale mówię, no jakbym miał wały, to bym to zawałował, tak? No bo jak tak popatrzycie, to widać taką kępkowość, nie? Tutaj jest taka góreczka, bo do siewu pszenicy w przystawce trzeba dać pazurki na długie sekcje. No i te pazurki wszędzie tutaj są, za wyjątkiem tej jednej redlicy, no bo tutaj nie mam tej poprzeczki, ona się trochę zgięła, ona jest do zreanimowania, ale ona w domu leży i po prostu nie było już na to czasu, żeby to zrobić. Ale mimo przeszkód tam strzelił mi jeden wąż, jeszcze jeden jest tak, że się sączy, ale też tam to naprawiłem. Mimo tych przeszkód udało się zasiać. Na tym drugim polu to siało się dużo, dużo, dużo lepiej. Naprawdę dużo lepiej, bo tam nie było tej lebiody, więc tam robota szła elegancko. Ale bardzo się cieszę, że to zmęczyłem. Dzisiaj jest 2 listopad. 2 listopad czy 2 listopada. Chyba mi zostało jeszcze trochę pszenicy, więc jeszcze może taki mały kawałeczek tam posieję, ale tam przynajmniej też nie będę miał takiej męczarni. No to pole było najgorsze, tak? Ono od samego początku, raz, że kopanie tutaj było beznadziejne, odbiór tutaj był beznadziejny, wszystko tutaj po początku było beznadziejne. Plon buraka też tutaj był słaby, ta lebioda tutaj zrobiła swoje. Ale mówię, no mimo tego, że wybrałem Conviso, już to wcześniej mówiłem, mimo tego, że wybrałem Conviso, to po prostu już wiem, że chcę to zrobić trochę inaczej, tak? Że mimo tego, że to będzie Conviso, zacznę chyba, kurczę, przepraszam, od oprysku doglebowego.
Ale koń sobie radzi, naprawdę. Tu na tej poprzeczce było wyjątkowo twardo, na żadnej tak twardo nie było jak tutaj. Ale dał radę, bieg niżej i poszedł. Także elegancko. Dobra, słuchajcie, to tyle. Ja wracam do domu. Trzeba też trochę odpocząć, bo ostatnio naprawdę nie było kiedy, bardzo dużo różnych zajęć. Więc miłego weekendu Wam życzę. Chociaż ten film pewnie będzie wrzucony kiedy indziej. <laughs> Trzymajcie się, na razie. A jeszcze Wam dopowiem taką jedną ciekawą historię odnośnie takich siewów, wiecie, że jest trochę brzydko na polu. Raz siałem u takiego jednego pana rzepak. No i on tam też miał to, wiecie, słabo skoszone, bo mokro było i tak dalej, słoma się ciągnęła. No wiecie, no zabijało się, nieraz trzeba było cofać były jakieś tam kubki na polu, było tak trochę nierówno. No, na oko nie wyglądało to dobrze. Wszystkie nasiona były w ziemi i tak dalej. I z tym nie było najmniejszego problemu. No i ten pan mówi coś takiego. Ja wezmę agregacik i tak sobie przelecę to tylko samymi wałkami, tak żeby tam za bardzo nie powyciągać. Ja mówię, no ja bym tak nie robił, bo mogą się nasiona gdzieś tam przemieszczać, jak pan da trochę głębiej i będzie coś tam, no coś przerwało mi, bo miałem telefon. No ale kończąc tą historię, no to ten pan, ja mówię, że ja bym tego nie robił, ale to jest, wiecie, no to jest pana sprawa, co pan chce, to pan zrobi. No i on tak mówi, no to dobra, no to może i ja mam rację, no, ale coś go podkusiło, zapiął na drugi dzień agregacik, przejechał, przerównał całe to pole tym agregatem, nie? Taki uprawowy tam, chyba samymi wałkami, jak dobrze pamiętam, żeby to porównać. I słuchajcie, zawałował to w te, we w te, pojeździł po tym polu. Wiecie, jak miał równo na polu? I wschody miał równiutkie, wyrzędkowane, kompletnie nic się nie stało. Normalnie zrobił agregacikiem robotę podobną, jakby zrobił wałami. Ale to tylko taka mała dygresja do tego, co tutaj się na polu dzieje. No trudno, jak ma być, to będzie. Nie podoba mi się to, ale prawdopodobnie tak musi zostać.